Jaka jest nasza wiara? Czy możemy przenosić góry? Czy może cały czas jest nas trochę niedowiarstwa? O tym w dzisiejszym odcinku Ewangelicznego Espresso. 2000 lat temu, kiedy Jezus chodził od miasta do miasta, głosił, czynił znaki i cuda, to właśnie nie gdzie indziej, ale w swoim własnym mieście był najbardziej lekceważony. To właśnie tam w Niego powątpiewano. Jezus sam mówił, że tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I tak sobie czasami myślę, że w sumie to niewiele się zmieniło. Że my jako osoby wierzące, my jako ci, którzy uważamy siebie za synów Boga, za braci, za braci Jezusa, kiedy przychodzimy do Jego domu, kiedy przychodzimy do Kościoła, kiedy przychodzimy spotkać się z Jezusem, to może sami w Niego powątpiewamy. Tak jak ci, którzy Go znali 2000 lat temu, wątpili w Jego moc, w to, że On określa siebie jako Mesjasz, że On czyni cuda. No, widzieli faktycznie te znaki, widzieli sposób głoszenia, tą mądrość, która bije z Jezusa, ale z drugiej strony przecież pamiętali Go jako dziecko Józefa i Maryi. Przecież On ma tu swoich krewnych, przecież jest człowiekiem. Tak za bardzo się im to nie dodawało i w sercu zaczynali powątpiewać. I przez ten brak wiary Jezus nie uczynił tam żadnego cudu, bo ich serca były zamknięte. I myślę, że trochę jest tak samo dzisiaj. Czy my idąc do kościoła, czy my idąc na Eucharystię, czy my idąc spotkać się z Jezusem, czy my faktycznie wierzymy, że On tam jest? Czy my nie sprowadzamy sobie teraz Eucharystii bardziej do czegoś, co jest symbolem, albo czegoś, co jest daleko od nas? Albo czy my nie widzimy Jezusa jako tego, który faktycznie zmartwychwstał, wierzymy w Niego, że pokonał śmierć, umarł za nasze grzechy, zmartwychwstał, że jest Bogiem żywym, ale może On siedzi teraz w niebie, może my możemy spotkać Go dopiero po śmierci, a tutaj mamy żyć jakimś życiem męczeńskim. Bo wiecie, ludzie na kartach Ewangelii wiedzieli, że wystarczy się Jezusa tylko dotknąć, tak jak kobieta krwawiąca. Nawet nie Jego, ale dotknąć się rzemyka Jego płaszcza i będzie uzdrowiona. Setnik wiedział, że jeśli przyjdzie do Jezusa i poprosi Go, żeby powiedział tylko słowo, to na odległość jego sługa będzie uzdrowiony. A my? My przychodzimy do Jezusa osobiście, mamy Go na wyciągnięcie ręki i nic się nie dzieje.
Czemu kościoły nie pękają w szwach? Czemu ludzie nie przybiegają do kościołów, bo są tutaj znaki i cuda, bo jest tutaj obecność Boża, bo możemy doświadczyć Jego mocy, Jego miłości? Czemu kościoły nie wyglądają tak, że każdy prze tak jak tłumy w Ewangelii, żeby się choć tylko Jego dotknąć, żeby posłuchać Jego słowa? I mówię tutaj w kontekście uzdrowienia, nie przez przypadek, ale właśnie dlatego, że o tym jest wspomniane w dzisiejszym fragmencie, że Jezus nie mógł uczynić cudów, położył tylko ręce na kilku chorych, a oni odzyskali zdrowie. Zobaczcie nawet, że ewangelista rozdziela cud od uzdrowienia chorych. Zobaczcie, że nawet dla Jezusa uzdrowienie chorych nie było cudem. To było codziennością. I wiecie, za każdym razem, kiedy idę na Eucharystię, albo kiedy pewne rzeczy dzieją się też w moim życiu, to to jest pytanie, które sobie ostatnio najczęściej zadaję. Jaka jest tak naprawdę moja wiara? Nie obwiniam Boga o nic, ani też staram się nie być kimś, kto traktuje Boga jako maszynkę do spełniania życzeń. Ale no, mam też swoje pragnienia, nie? Mam też pragnienia uzdrowienia siebie czy swoich bliskich i wierzę, że Jezus też pragnie tego, żebyśmy byli zdrowi. Zresztą za każdym razem, kiedy ludzie przychodzili do Jezusa i prosili Go o uzdrowienie, On ich uzdrawiał. Kiedy przychodziły do Niego tłumy, to mamy nawet zaznaczone w Ewangelii, że Jezus uzdrawiał wszystkich. Nie pomijał nikogo. A ja tego jednak nie widzę, nie? Za każdym razem się zastanawiam, kiedy się modlę o czyjeś zdrowie. I to nie jest rzeczywistość, która mnie nie dotyka. To nie jest tak, że o, teraz łatwo ci mówić, bo tutaj sobie poczytałeś i to są tylko słowa, że Jezus uzdrawia, że wystarczy się pomodlić i On dotknie i tak dalej. A co powiesz o tych ludziach, którzy są w szpitalach, którzy chorują? Kurczę, ja też tego doświadczam, nie? W różnej skali, w mniejszej bądź większej. Mój syn ma teraz zdiagnozowane przerośnięte migdałki. Jedyne leczenie na ten moment wygląda na to, że będzie to leczenie operacyjne. I naprawdę tego dla niego nie chcę. Ja sam mam żylaki operacyjne, mam wodniaka jądra też operacyjnego i sam bardzo chciałbym uniknąć operacji, bo już jedną miałem, nie było to dla mnie dobre doświadczenie i chciałbym tego uniknąć i chciałbym, żeby Jezus mnie dotknął, żeby mnie uzdrowił. Sam mam też już oznaki rwy kulszowej i też pragnąłbym tego, żeby Jezus przyszedł i mnie uzdrowił, żeby powiedział słowo, żebym ja mógł się Go dotknąć. Modliłem się za moją mamę, modlę się za moją mamę, która ma niedosłuch i też pragnę, żeby zaczęła słyszeć, tak jak kiedyś. Modliłem się za moją bliską ciocię, która miała białaczkę o uzdrowienie, a niestety umarła. I za każdym razem zadaję sobie też pytanie, jaka jest moja wiara w tym?
Jaka jest moja wiara? Kiedy moje dziecko choruje, albo kiedy ja choruję na różnego rodzaju tam wirusy, przeziębienia, jest w przedszkole, wiadomo, co chwilę coś się dzieje, staramy się żyć Ewangelią, staramy się wprowadzać tę Ewangelię w życie. Jeżeli Jezus mówi, żebyście głosili Ewangelię, nakładali ręce na chorych, a oni odzyskają zdrowie, to tak też robimy. Modlimy się też modlitwą prośby, modlimy się w imię Jezusa Chrystusa, przyjmuję Eucharystię w intencji uzdrowienia. I za każdym razem, kiedy tego nie doświadczamy, to mam to w sobie pytanie, jaka jest moja wiara? I ostatnio nawet mój syn teraz ma wirusa RSV, od tygodnia już się leczy i ostatnio po kilku dniach oczywiście byliśmy u lekarza, bo to nie jest tak, że tylko się modlimy i nic z tym nie robimy. Oczywiście chodzimy do lekarzy, bierzemy leki, wierzymy też, że Jezus działa przez lekarzy i przez leki. I ostatnio po tym, jak zaczął przyjmować leki, zaczęło mu się poprawiać, ten katar zaczął się zmniejszać, kaszel się drastycznie zmniejszył. I tak sobie siedzimy i malujemy kolorowankę i ja go pytam: synku, a powiedz mi, jak myślisz, bardziej to działają teraz leki i dzięki temu czujesz się lepiej, czy bardziej myślisz, że to Jezus ciebie uzdrawia? A on od razu odpowiedział: bardziej myślę, że to Jezus mnie uzdrawia. Ja tak myślę, aha. No i zadał mi pytanie, a ty, tato, jak myślisz? No i to spowodowało, że ja mu odpowiedziałem: wiesz co, chyba też myślę, że Jezus. A w moim sercu od razu poczułem, że nie. Nie myślisz, że Jezus. Myślisz, że leki. I od razu zacząłem się zastanawiać, jaka jest moja wiara w tym momencie. Jak bardzo jest we mnie, jak dużo jest we mnie niedowiarstwa. Tak sobie pomyślałem, że może to Jezus właśnie tak doskonale wymyślił, żeby zaradzić naszemu niedowiarstwu. Że On jest tutaj na Eucharystii i możemy doświadczyć Go pięcioma naszymi zmysłami, wszystkimi naszymi zmysłami. Może tak bardzo chciał zaradzić naszemu niedowiarstwu, że stwierdził, że słuchajcie, zrobię tak, że będziecie mogli mnie dotknąć na Eucharystii, że będziecie mogli mnie posmakować, że będziecie mogli mnie poczuć, że będziecie mogli mnie zobaczyć. I jedyną rzecz tylko, o jaką was proszę, to to, żebyście na wiarę wzięli, że możecie mnie usłyszeć. Rozumiecie to? Wymaga to od nas tylko tego, że wierzymy, że po przyjęciu Eucharystii możemy usłyszeć Boga, który do nas mówi w naszym sercu. A wszystko inne mamy podane jak na tacy. Tylko po to, żeby zaradzić naszemu niedowiarstwu. No bo w końcu Jan, ewangelista, pisze: Słowo stało się ciałem. Jeżeli Słowo staje się rzeczywistością, to znaczy, że tak jest.
Jeżeli wierzymy, że słowo Jezusa staje się rzeczywistością, to znaczy, że tak jest. Czyli jeżeli wierzymy, że Jezus ustanowił Eucharystię, jeżeli powiedział, że chlebem jest Jego ciało, że winą jest Jego krew, to znaczy, że tak jest. Zobaczcie na Piotra, który poszedł na słowo Jezusa zarzucić sieci, tam, gdzie wcześniej łowił całą, całą noc i ryb nie było. I on wiedział, że w południe na środku jeziora ryb tych nie będzie. A mimo to na słowo Jezusa popłynął, zarzucił sieci i wyciągnął sieci pełne ryb. I zobaczcie, co musiał mieć w swojej głowie Piotr, który potem upadł i powiedział: odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. Przecież to było wyznanie, że on zrozumiał w tym momencie, że Jezus jest Bogiem. Dlaczego? Bo tylko Bóg może stworzyć coś z niczego. Bo jeżeli tam nie ma ryb i on wie, że nie ma ryb, a Jezus mówi, że są i on zarzuca sieci i są, to znaczy, że to jest Bóg. Bo tylko Bóg słowem może powiedzieć, tam gdzie czegoś nie ma, może powiedzieć, że coś jest i to jest. Więc czy my mamy taką wiarę? Czy my mamy taką wiarę w obecność Jezusa, w Eucharystii, że możemy podejść, dotknąć się Go, usłyszeć, poczuć, przytulić i z wiarą poprosić o uzdrowienie. I wiecie co? Ja czasami zastanawiam się, czasami myślę, że ja po prostu zaczynam wierzyć w to kłamstwo. Kłamstwo tego świata, kłamstwo ludzi, kłamstwo, które sam sobie wmawiam, które wmawiają mi moje wątpliwości, że to wszystko nie jest takie proste. Że to wszystko nie jest takie proste. Że o, już byś chciał pójść poprosić i już będziesz uzdrowiony od tak. Że idziesz, nakładasz ręce na kogoś, modlisz się i ludzie odzyskują wzrok, odzyskują słuch od tak. Że to nie jest takie proste. Jezus to robił, bo On jest Bogiem. Robił to 2000 lat temu. A dzisiaj to nie jest takie proste. I dużo ludzi mi mówi dookoła, na moją wiarę, na którą ja próbuję jakoś pielęgnować, próbuję się rozwinąć, próbuję być bliżej Boga. I mi mówią, to nie jest takie proste. A wiecie co? A ja myślę, że właśnie to jest największe kłamstwo dzisiejszych czasów. Że właśnie to jest proste. Bo Jezus wielokrotnie mówi w Ewangelii, wystarczy tylko wierzyć. I sprowadza to wszystko tylko do wiary. Tylko do wiary. Wystarczy tylko wierzyć. Więc jaka jest tak naprawdę nasza wiara? Chciałbym się za Was krótko pomodlić, za wszystkich, którzy oglądacie ten film, też za siebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dobry Ojcze, Jezu, Duchu Święty, proszę Cię tylko o jedno, żeby w kontekście tej Ewangelii, tego, jak Ty siebie pokazujesz, tego, jak Ty pokazujesz nas, jak my możemy zobaczyć siebie w tych ludziach, którzy wtedy mogli spotkać Ciebie personalnie, twarzą w twarz. Możemy się z nimi identyfikować, bo te problemy są cały czas obecne w naszym życiu. Panie, Panie, proszę Cię, wierzymy, naprawdę chcemy wierzyć, próbujemy. Zaradź proszę naszemu niedowiarstwu. Amen. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny. Zapraszam Cię do subskrybowania i do podawania tego materiału dalej.